Cześć, Stream Waffel, jakiś czas temu tutaj uciekła nam Hornet i montując pewien odcinek zdałem sobie sprawę, że tutaj po prostu wystarczy skakać po ścianach, żeby tutaj dojść. Wcześniej w ogóle nie zauważyłem tego przejścia na górę, jakby nie miałem tego skoku, więc nie zwracałem uwagi na to, nie? Hop. Dobra, hop. No i tu dużo koców będzie. Tutaj na dół nie wiem, czy jestem w stanie przejść. Na pewno na górę jestem w stanie przejść, okej. Ale tu nic nie ma. Spróbujmy. A, da, dało się, dało się. Nawet dźwignia była. O, jestem. Mam most! Panie! Checkpoint! Okej, teraz zaczyna się trudniej, większy hardcore zaczyna się. Ale dobra, nie, jednak łatwo. No i druga dźwignia. Ty, czekaj, on wygląda jak ten y, fałszywy rycerz, co go rozwaliłem na początku. O, mogę włożyć City Crest, który dostałem od niego. Dobra, czyli tu po prostu trzeba go rozwalić, żeby tu przejść i tyle. To mogę iść na górę. Czy coś tu jest? A, szyszki. Ej, coś tu jest, coś tu się krztusi. O, to ty! Już go widziałem? Już go chyba widziałem. Albo to jakiegoś podobnego. Nie, to chyba jakiś nowy. Bo dostałem oczka, czyli jakby pierwszy raz go chyba widzę. Ale były jakieś podobne takie. Wielkie wrota zostały zapieczętowane. Nikt nie wejdzie, nikt nie wyjdzie. Okej. Znowu ty? A coś mi powiesz? Przed nami leży stolica. Wygląda na to, że to miejsce trzyma odpowiedzi na wiele tajemnic. Też mi coś tam ciągnęło, ale teraz jak tu tak siedzę, to jakoś waham się tam zejść na dół. Czy to może strach? Czy coś innego mnie od tego powstrzymuje? Nie wiem. Idziemy na dół. Ej, tak, tak, widziałem ich już. Widziałem. Był taki latający. Tylko ja ich po prostu chyba pominąłem, ja ich nie załatwiłem chyba. Oj! Okej, przeżyłem. City of Tears! To jest ta stolica? Tu w lewo coś jest. Hornet? A czemu dla Hornetki miałoby być znak? Nie wiem, ale jest taki ten. Nożyk. Tu jest nożyk. Mogę go zebrać? Nie. Słyszę kowala! Słyszę kowala jakiegoś. Jakieś uderzenie młotem. Ja wiem, że to jakiś jeszcze mieczek można mieć. Dream Nail czy jakoś tak? W sterowaniu jest przypisany do niego klawisz. Siema, żuczek kowal. He, przyniosłeś mi kolejny nail. To ogólnie jest gwóźdź, tak w tłumaczeniu, ale chyba nie będę tego tak tłumaczył. Zostaw go na ziemi i wróć później, jeżeli dalej będziesz oddychał. He? O, myślałem, że jesteś kimś innym. Szukasz Nailsmitha, co? Cóż, znalazłeś. Nie za bardzo lubię gadać, ale jeżeli chcesz, żebym naprawił twój nail, no to dobrze trafiłeś. Twój nail jest w takim dosyć przykrym stanie. Oczywiście nie należy do jednego z moich, ale cóż, wszystko można odnowić, jeżeli ma się odpowiednio dużo skilla, jeżeli włoży się w to odpowiednio dużo wysiłku, nawet to zepsute ostrze. Jeżeli chcesz, mogę je przekuć. Dzięki temu będzie znacznie bardziej śmiertelne. Nie będę musiał przeciwników bić przez dwadzieścia minut? Tak! Chcę wzmocnić mój nail.
Wow! Fajne te animacje. No i proszę, gotowe. A czekaj, bo ja miałem jakiś materiał. Gdzie to jest? To coś jest cenione przez tych, którzy potrafią craftować broń. On potrafi craftować broń. O! Powiedział właśnie o tym Pale Ore, o tym, o tym itemku. Jeszcze bardziej masz wzmocnić? osiemset! Dobra, chyba trzeba będzie zbierać. Ty! Ja chyba zadaję dwa razy większe obrażenia. To się przyda, jak nic, to się bardzo przyda. Co to jest? Inspektuj. Mechanizm z prostą dziurką od klucza. Okej, czyli muszę mieć tu jakiś klucz, żeby przejść jeszcze niżej. Ciekawe, od kogo go dostaniemy. Od bossa pewnie, nie? Uuu, duża fontanna. Pomnik Hollow Knighta. W czarnym skarbcu daleko na górze. Z powodu jego poświęcenia Hollow Nest trwa wiecznie. Okej. Black at Temple added to map. Mam tam iść? Tam coś jest! Ale ja już tam byłem i tam nic nie ma. A może teraz będzie? Ej, mogę go uderzyć. Aha, tu nic nie ma. Czekaj, tu nic nie ma. Mam tam wrócić? Ja muszę tam wrócić, tam coś będzie. Okej, tam coś jest, ale jest też on. Yy, weź, zjeżdżaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nice, dobra. Co my tu mamy? Seal kolejny. O, jakiś większy. <laughs> Śmieszny jest, ale niezbyt trudny. O, on ma dzidę długą. On w nią rzuca. Ale jest łatwy, on w ogóle nie chce rzucać. Mam już osiemset, także będę mógł do tamtego gościa już pójść. Ale na razie tu zwiedzam. Może korniszona znajdę. Jest, jest kartka tam na górze. Jest kartka. Co to jest za miejsce? Najpierw pójdę do korniszona. Oj, ty! Nie podoba mi się, że tak robisz. A to wygląda jak jakiś pok- jakby... O, to jest zasadzka! Bo już miałem mówić, że no to zrobili tak, jakby to miał być jakiś pokój z bossem, a to jest tylko ten gość, nie? Już mi go przedstawili przecież wcześniej. A to jest zasadzka. Aha, bardzo krótka zasadzka. Dobra, on jak zwykle nic nie mówi ciekawego. Tania ta mapa tym razem, a tutaj ławka, nie? Te, już taka tania nie jest. Okej, nawet tu jest szybka podróż. Fajno. Ej! Chyba nie tak działa raszowanie włócznią. Znalazłem jakieś drzewko, ale nie można z nimi zrobić. Może kiedyś będzie można?
Yy, dostałem Simple Key. A tu znalazłem Wanderer's Journal. No to jest coś takiego jak ten seal, też ceniony przez historyków. Może kiedyś jakiegoś znajdziemy? Kolejne wydatki. No dobra, trochę to potrwa. Czekaj, co? Connection, czyli połowę Stack Station blokowałem? I to jakieś nowe osoby się pojawiły, jakieś nowe sklepy i tak dalej. Jest ten maluszek. On wiem, że może mi dać coś ciekawego. Mask Shard? Masz? Serio? To mi się wydaje, czekaj. Ja chyba... Ja jeden znalazłem przez przypadek, jak sobie łaziłem. I jeden gdzieś na odcinku, jak montowałem, to widziałem w miejscu, które wtedy nie było dostępne, a teraz chyba by było dla mnie dostępne. I to już byłby ostatni, bo już jeden mam. To jest Vessel Fragment, Simple Key, Gathering Swarm. A, to jest jakby taki magnes na szyszki. To jest chyba coś takiego, że jak oberwiesz, to przez dłuższy czas jesteś nieśmiertelny. O, a to jest światło! To jest światło do rozświetlania ciemnych miejsc. To jest jakieś jajko, które po prostu śmierdzi. Pewnie kiedyś będzie mi użyteczne, ale teraz raczej nie. Wezmę maskę. Zakładam, że ona będzie mnie chronić przed ten... Cała... O! Został mi jeden! Ona ma mnie chronić przed damage'em. Zakładam, że będzie mnie chronić przed wodą. Taką toksyczną. Bo są pewne przejścia, w których po prostu widać, że musisz przejść przez tą wodę. Co to jest? Kamienne drzwi z prostym zamkiem. Użyć klucza? Tak. O, to jest jednorazowe, nie? Bo tam w sklepie był drugi. Czyli tam na dole nie użyjemy go. Ale tu może być coś ciekawego. O! E, siema mały intruzie. No troszkę mi się tu zasnęło. A, tak, tak, no także przyszedłeś i mnie obudziłeś. Nie, to nie ma znaczenia chyba. A może nawet jestem w stanie ci pomóc. Jestem Gigi. I skoro tu przyszedłeś, to znaczy, że potrzebujesz mojej pomocy. On tu gada jak jakiś psycholog, że nasze żale nas y, ograniczają i tak dalej. Wygląda na to, że nie masz żadnych żali. Nie potrzebujesz moich usług. Czyli co, czyli możemy się na... nabawić jakichś chorób? Jakby? Tutaj akurat żali. I on będzie mógł to leczyć? Brzmi dziwnie. Patrzcie, oni niektórzy na hita lecą. No ja zadaję dwa obrażenia na hita teraz. I tu jest świątynia jaja. I czy coś tu się stanie teraz? Jajo jest takie same jak wcześniej. I po co ja tu przylazłem? Nie, serio, po co ja tu przylazłem? Tu nic nie ma. Siema, przyprowadziłem ci dosyć wielu ziomków. Tylko tylu? Czekaj, nie, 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 ich było więcej, ich było znacznie więcej. Gdzie się podziała reszta? Coś ty mi dał? Czekaj, co to jest? Fragment jakiś. Co? Dostałem H P upa. Aha, ej, ej, czekaj. Ta maska daje tylko H P upa? I dostałem group song.
Rozwalają mnie te dźwięki, rozwalają mnie. Ale czemu to jest tak jasno oznaczone i czemu to jest taka czacha jakaś dziwna? Aha, mogę otrzymać duszę jak obrywam. Nie wiem, czy to mi się przyda, ale dzięki. Im więcej czarmów, tym więcej będę mógł kupić czarm noczów. Czyli tym więcej czarmów będę mógł trzymać. Czyli nawet jak są bezużyteczne, to są użyteczne. Dobra, chciałbym się chyba przejść do paru miejsc, które znalazłem wcześniej. Jak sam sobie łaziłem. Tu jest jakieś kamienne sanktuarium. I nic nie... <laughs> nic nie widzę. Au, dzięki. Serio tu? Na samym początku? O Jezu. Hop. Nie, to po prostu jest bait. Tam nic nie ma. Ale tu na górę można przejść. Yy, mogę tu coś inspektować. Twarz z kamienia. Szkoda, że jej nie widzę. Trzeba będzie tu wrócić, jak będę miał światełko. Czyli nieprędko. A tutaj czeka nas wielki Wietnamczyk. Ło! Ej, ty, ty nie znikasz! Ty nie, w sensie te twoje liście nie znikają. Ja muszę uciekać, ja muszę uciekać. Walczę znowu. Chodź tu. Nie! Nie skocz aż tak bardzo! M- muszę się odleczyć z kogoś łatwego. Jestem gotowy. Albo i nie. Czemu on tak skacze bardzo? Okej, już za drugim razem tak nie skacze. Raz skacze, raz nie. Raz trzeba nad nim przeskakiwać, a raz nie. Okej. Aha, czyli o to chodzi. Po prostu wykminić jego atak. I tyle. I walić tym! Nice! Ej, dużo tego dał. Boom! Ej, małe! Kolejny w ciąży był. Czemu każdy boss musi być w ciąży? Okej, tu muszę wykorzystać te dziadostwa, żeby po nich skakać. Fragment maski. Nie, czekaj, czekaj. To jest fragment czegoś innego. Yy, co to było? To jest wesel. Yy, będę mógł trzymać więcej dusz. Kurde, tylko tutaj nigdzie za bardzo nie ma przeciwników takich do bicia. Są tylko te. Yy, tam co trzeba pociski odbijać, takie roślinki. I z nich nie dostaję dusz w ogóle. Bo ja nie biję ich bezpośrednio. Dobra, coś tu jest. Jajo. To jest jakieś ostrzeżenie przed jakąś istotą w jakichś jaskiniach, które tutaj... No, jakichś tych jaskiniach pobliskich. A co, już tu nie przejdę, nie? No to problem. A, musiałbym z góry przejść. Super, muszę wracać całą ścieżkę. I tu coś mamy jeszcze. Seal. <laughs> No, okazuje się, że te rzeczy, które znalazłem, to wcale nie było nic ciekawego za bardzo. Ale lepiej być ostrożnym, żeby nie przeoczyć czegoś na odcinku ważnego. I tutaj są latające krzaki.
Overgrown Mount. Ej, zamknęło mnie. Walka! Z komarami. <laughs> O, tu nadal są kolce! Wszędzie. Okej. To jest dosyć dużo komarów i dużo raszowania. Hop. A weź! A weź! Jestem na hita chyba! Dajcie mi się leczyć. O, okej, dobra, to jest koniec akurat już. Co to jest? Czym ty jesteś? Ej, dostałem coś. Muszę trzymać w górze i kliknąć E, żeby uwolnić... A, to jest chyba jakby taki wybuch. Czekaj. Tak, to jest wybuch. Ja nie wiem, czy przydatne, ale... Może? Chodź tu. Czekaj. No, zasięg na boki ma niewielki, ale zasięg do góry ma spoko. Szczególnie, że nie można strzelać do góry. Także to jest okej. Ej, znowu to... Patrzcie, tu jest na przykład taki pokój, co nie? Jest woda, są kolce. Te kolce są tuż nad wodą, czyli nie można w ogóle tamtędy przejść. Musiałbyś przejść pod wodą albo przez kolce. A tutaj na górze... Ech, czekajcie, trudno tu skoczyć. Tu na górze były tylko szyszki. Więc to wygląda tak, jakby można było potem przechodzić pod wodą. A przynajmniej pewnymi rodzajami wody tylko. A jak tu jest Queen Station, co nie? To tutaj jest odbijanko. Au! Ej, idealnie zrobione. Dobra, hop. Tylko nie wlecieć teraz. Dobra, hop, jest! Kawałek maski, kolejny. Ej, tu też jest taka szynka. A w Mantis Village, tutaj, ona zamknęła nam przejście. I jednak teraz, jak pokonaliśmy ich królowe, to one wszystkie nas szanują. One nam się kłaniają, one nas nie atakują, no chyba że my ich zaatakujemy. No i otworzyła mi przejście z powrotem. Także zarąbiście i tutaj jest coś takiego. Trzy rzeczy takie są. Hollow Nest Seal. Okej, tu jest drugie. I to jest Mark of Pride. Czerwiec się skończył. Zwiększa mi zasięg bicia. Uuu, to chyba muszę wziąć, to chyba muszę wziąć. Dobra, wywalam Dashmaster, bo on nie jest za bardzo przydatny. Kompas biorę na pewno. E, skorupa również, e, powiedzmy, mogła być lepsza. Biorę to. Jeszcze coś za jeden. Aha, to też zwiększa zasięg, ale trochę mniej. Czy mam dwa zwiększenia zasięgu? Czekaj. Coś za jeden? Jak obrywam, to dostaję duszę. Jednak się przydało. No, wydaje mi się, że ten zasięg jest większy. I tu jest trzecie. Szyszki po prostu. <laughs> Nie, no musiało być w którymś... Musiały być szyszki. Ale sześćset? Wow. Dobra, chyba czas pójść do tamtego Kowala. Albo nie! Wiem, wiem, wiem! Kupić latarnię. Mogę kupić kolejne mask shardy? Ale już drogie są. Dobra, biorę to. Wiem, że z City of Tears da się przejść do jakichś kryształowych jaskiń, także to zrobimy w następnym odcinku. A na dzisiaj to było na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka!